Hejka! Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj przychodzę do Was z daily vlogiem, może nie takim do końca, ale daily vlogiem, bo jutro wyjeżdżam do mojej babci, do mojej cioci, tak, do mojej cioci. I yy, dzisiaj ogólnie jest, mamy teraz godzinę w pół do dziewiątą, w pół do dziewiątej i ja teraz jadę do dziadka, nie? I ja nie chciałam tego vloga zaczynać u dziadka, więc zdecydowałam, że dzisiaj nagram i teraz się z Wami spakuję. Tylko nie będę się już z Wami pakować, bo ogólnie muszę za pięć minut wyjeżdżać, więc ja szybko spakuję i Wam pokażę, co spakowałam. Ubranie już sobie naszykowałam. Mniej więcej Wam teraz pokażę, bo kosmetyki już spakuję sama, e, bo to akurat nie jest ważne za bardzo, ale pokażę Wam ubranie. No, spakuję taką jedną bluzę, bo na, na, dwa, trzy, na trzy dni można powiedzieć. Z tym pojadę. Tutaj mam spodnie, skarpetki, jedną bluzkę, bo ogólnie jeszcze miała tą do dyspozycji, więc sobie założę troszkę dwa razy tą samą. Stanik, bielizna tam jest. Tutaj mamy piżamkę. Jeszcze klamrę spakuję, ale to zaraz wezmę. Jeszcze kosmetyczki schowam, spodnie. No i tak, e, tak to wszystko się prezentuje. Ja spakuję już sama kosmetyki, jak mówiłam. I myślę, że już widzimy się u dziadka.
Oj,
Mamy godzinę prawie dwudziestą czwartą. Ja już muszę szepczeć, bo wszyscy już śpią. E, ale no już jestem u dziadka, jak widzicie. I jutro się też do was odezwę, myślę, że rano. E, I no, i ja już idę spać, więc życzę wam dobranoc. E, no i widzimy się już jutro. Mamy kolejny dzień, jest ranek i e, jest godzina jakoś prawie dziesiąta chyba, albo dziewiąta coś. I ja aktualnie oglądam siebie. Tak, oglądam siebie X D. I jestem u babci, jak już mówiłam. I I ogólnie jestem z dziadkiem, bo babcia pojechała. I o dwunastej wyjeżdżam do cioci, jak już mówiłam. Eee, I co? Ja oglądam siebie, a my myślę, że się widzimy u cioci. Myślę, że jeszcze coś dogram, może się ubiorę, nie wiem, bo jeszcze w piżamie jestem, więc tak. Mamy godzinę, słuchajcie, prawie dwunastą chyba, albo już po dwunastej. I ja zjadłam drugie <laughs> danie.
Jestem ja!
I teraz idę...
Mi się zasrało w kiblu. Dawajcie.
Wiesz, że ja to do mamy nagrywam. Aha, to jest od nowa. To jesteśmy u dziadka, jeszcze nie pojechaliśmy. E, około po dwunastej jedziemy, niedługo koło. E, no i tak.
Nie.
Spokojko. Jesteśmy już, słuchajcie, e, u cioci i jest mega fajnie. Popatrzcie, jak jest ogólnie ładnie na dworku. Na dworku. Może pójdziemy na spacerek, ale nie wiem. Myślę, że tak. Fajnie by było, ale no zobaczymy. Dobrze, jest bardzo ładna pogoda. A my teraz sobie oglądamy telewizję, gadamy sobie. Ogólnie mój kuzyn ma tyle Lego, masakra normalnie. Nie, nie wiem, co on to robi w ogóle. Patrzajcie. On ma tu jakieś X D.
No, jeszcze ma takie, jeszcze ma Gasta z Minecrafta. Więc tak, ale jest super. Ogólnie słuchajcie, teraz z ciocią byłam na zakupach w Biedronce i kupiłam sobie korektor z Bell. Mineral Multi Corrector z Bell. Już Wam go pokażę i będziemy go zaraz testować. Jak się prezentuje z Bell. I to jest Mineral Multi Corrector, nie wiem, jak się nazywa, ale mega jest ładny. Był jeszcze z Eveline, ale ja kupiłam taki i naprawdę mogę go polecić. Są one w Biedronce, nie pamiętam, ile kosztowały, ale naprawdę są super, a my już idziemy testować. Na początku, słuchajcie, trzeba znaleźć ja, jakąś, jakąś gąbkę. I ogólnie wygląda to na początku tak. O. Coś w tym stylu. I my teraz ogólnie musimy jakąś gąbkę znaleźć. Ja nie wiem totalnie, gdzie są jakieś rzeczy, ale może poszukam. O, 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 może coś tutaj będzie chwila. Patrzaj to. To jest serduszka, ale ja wam jeszcze raz idę po tą gąbkę. Patrzajcie. Super. Znalazłam, słuchajcie, taką, taką. I robimy testing. I na początku zdejmę okulary. I tak. I odkręcam, muszę mówić szeptem, bo ogólnie no, nie mogę tego zrobić więcej, bo nie mam słyszeć, że gadam, więc mówię szeptem. No, no. I nakładamy. Może do lustra. Pierwsze mamy nałożone jeszcze drugie. No, tak już mamy nałożone, słuchajcie, tak. I teraz trzeba to rozblendować. Ja już to rozblenduję tutaj w lustrze. Może ogólnie. No, jakoś idzie, słuchajcie. Jakoś idzie, ale nie jestem pewna, bo trudno się wchłania. Może jakoś drugą stroną spróbuję, czekajcie. Ogólnie Jest taki problem, bo to wygląda, słuchajcie, tak. I normalnie to nie działa, ale spróbuję coś z tym naprawić i zaraz do was wracam. Ogólnie sprawdziłam i zrobiłam tak i to wygląda efekt końcowy, może już mi się nie uda. O! I ogólnie nie jest on za dobry. Śmieszę ci, tak średnio, ale no naprawdę fajnie, tylko strasznie mało zakrywa w ogóle widać te cienie, ale jest naprawdę git. Mogę wam polecić. I jest tylko chyba w Biedronce albo na stronce, nie wiem. Ale tak, tak wygląda efekt końcowy.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me.
Mamy, słuchajcie, taki challenge, że musimy wejść z bratem i z kuzynem na tą górkę.
I się zesrać.
Chyba chodź, chodzimy. Kuba, e, idziemy i robimy taki myk, tak.
Ej, pociąg spalony.
Jakby są jacyś ludzie. Sigma już wchodzi, pokaż. Pokazuj. Tam jest ogólnie wejście, ale on, się, on chce pokazać swoją, swój umysł hardkorowy właśnie tu. No właśnie. O no, piękny hardcore po prostu. Ja idę sobie tam, ale będę go przy okazji nagrywać. Patrzajcie, jaki Sigma. Wow. On tutaj już jest, a ja sobie idę tutaj. Słuchajcie, ja sobie idę tutaj. O. Tutaj. Tutaj jest takie wejście i wchodzimy. I jesteśmy, słuchajcie, na typie nic. Nie, dobra. Zesraliśmy się ogólnie, bo ktoś tu był.
Ty nie wchodzisz państwowy wejście?
Nie. Patrzcie, pięk, patrzcie, zobaczcie, jak pięknie tu jest. No trzeba zrobić jakieś zdjęcia na Pinteresta, po prostu piękny zachód.
Dobra, potem idziemy na te większe górki.
No patrzajcie. Jak pięknie. I ten Max.
Nie. Hello. Nie, chyba nie pamiętam, kiedy którędy schodził. Ja sobie, słuchajcie, jednak nie robię tych zdjęć na Pinteresta, bo tu nie ma żadnego miejsca, żeby sobie jakiś po telefon położyć. Ale i tak piękne, możecie sobie wy zrobić. I tutaj będę wam obracać. Ale no jest super i Kuba już się stara schodzić, a ja schodzę wejściem. On chce się popisać, więc chodzi tym normalnym, tym schodzi hardkorowym. Ja sobie schodzę tym normalnym. Tutaj. Patrzajcie. To jest mega... Nie, od razu wam mówię, że warning, nie róbcie tak, bo to jest niebezpieczne. Ogólnie się muszę trzymać, ale no. O kurde, zeszłam. Tak, zeszłam. Nie, mój brat ma jeszcze taki pomysł, żeby iść na inne górki, które są ogólnie tam. Jak widzicie tutaj za mną. Ja... Mega jest tu fajnie, patrzajcie w ogóle. Jesteśmy na tej drugiej górce, Kuba już zaczyna wchodzić. Ona chyba nie, ona jest w takim samym wzroście. Ja poszukam tej, o chyba już wiem. Dobra, i my wchodzimy sobie, słuchajcie, łatwiejszym wejściem, ale Kuba Sigma hardkorowiec idzie, więc tak no. Słuchajcie na kolejną górkę, ale my już, ja to już wam tego nie pokazuję, żeby ten vlog nie trwał tak długo. E, Sigma hardkorowiec już tutaj jest. I teraz będę na tą wchodzić, ale ja już wam nie będę...
Chodzę najbardziej stromą, na najbardziej strome wejście.
No, oczywiście, ale ja już wam nie będę pokazywać, e, jak to ma...
Chyba ja.
Jak będziemy tu wchodzić, bo nie chcę, żeby ten vlog trwał tak długo, bo w końcu ma być daily vlog, ale tak. I myślę, że już się widzimy w domku. Ogólnie wróciliśmy już ze spaceru. O, gdzie to się zapala? I było mega fajnie. I ja myślę... Ee, nie wiem, co sobie myślę. Myślę, że niedługo będzie koniec tego vloga, ale jeszcze nie, bo ogólnie mamy na kolację pizzę, więc na pewno będzie super. Może wam pokażę, jak będę robić tam jakieś nagrywki, ale na pewno będzie fajnie. Tak, na pewno. Robimy pizzę. Tak.
Ja mam pizzę z mojego kota.
<laughs> Tutaj jest Maxa, Maxa płaszczyzna. Oddal.
Trzymaj!
No daj.
Ej, nie, no przecież to będziecie później jeść.
To jest, nie wiem.
Ej, zastygły mi palce. <laughs> Co z tego? Ja wiem, który...
Glut.
Ja wiem, który to jest.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me.
Mamy, słuchajcie, godzinę, nie wiem którą, już tak wieczór jest. I ja odzywam się do Was po to, żeby zakończyć tego vloga. Mam nadzieję, że on się Wam spodobał. Zostawcie łapkę pod tym filmem, a my widzimy się możliwe, że w kolejnym daily vlogu. Pa, pa!